Cześć, witajcie. Dzisiaj mam Wam do pokazania kolejną bitewkę na S T B jeden. Tym razem mamy mapę El Halluf. Dobre losowanie, jestem jedną z czterech dziesiątek w drużynie przeciwnej. Nawet sporo T D ków, ale i tak będzie ciężko wykonać misję na cztery tysiące uszkodzeń tylko na T D kach. Ta misja, nie, nie, nie ukrywam, no, no w sumie jest to ostatnia misja na medach na obiekcie dwieście sześćdziesiąt, więc czego można oczekiwać, nie może być też za łatwa, więc, ale obstawiam, że trochę czasu minie zanim, czy jeżeli w ogóle kiedykolwiek uda mi się ją zrobić. Postanowiłem zjechać tutaj na dół. A mówię, a co, zaryzykuję, spojrzałem na ich line-up, spodziewałem się ewentualnie może jakiegoś typa sześćdziesiątego pierwszego, ewentualnie indyka albo ru. No to są cele, z którymi spokojnie jestem w stanie sobie poradzić moim genialnym rofem, o ile tylko działo nie będzie miało yy, jakiegoś złego dnia. Ale jak widzicie, ani nic tu nie przyjechało, również nic nie stoi na tej półce, na której spodziewałem się, że coś będzie stało, ewentualnie żeby coś podświecić. No co, no jedziemy do przodu, no. T czterdzieści dziewięć za mną zobaczyła, że jest tutaj czysto, więc również postanowił do mnie dołączyć i tam goni mnie. Jest i indyk. Pierwszy strzał. Teraz jeszcze udało się go sprowokować do strzału, więc tym bardziej mam przewagę, ale niestety jego ustawienie powoduje, że jakimś cudem tam się od niego dingam. Drugi strzał. Podjeżdżam bliżej. Teraz pojawia się jeszcze R H M. Udaje się go podpalić. Wykańczam go. Niestety indyk uszkodził mi amorak, yy, ale mam zestaw naprawczy, zużyłem go oczywiście. Zostaje mi troszkę mniej niż tysiąc dwieście hapsów, ale dwa tysiące dwieście zrobione już przeze mnie. Teraz T czterdzieści dziewięć indyka zaskoczył wjazdem na jego plecy. No i cóż, wrócił się typ sześćdziesiąty pierwszy. Tutaj też mamy artkę.
Wyczekuję tutaj na wyjazd typa. Tak jest, ale oczywiście trafiłem go w jarzmo, więc miałem prawo się odbić. On również się ode mnie dinga. Więc tutaj po pierwszym strzale nic z tego jak gdyby nie wyszło ani z jego punktu widzenia, ani z mojego. Teraz T czterdzieści dziewięć go ładnie potraktowało soczystą bułą. Złapał tu chyba jeszcze od A T piętnaście. Teraz również się od niego dingam. On płonie, nie wiem kto go tam uderzył. Chyba A T piętnaście musiało go podpalić. Yy, boję się trochę tego G W S sto z tyłu, no ale trudno. Przydałoby się tego typa skończyć. Ale oczywiście najpierw strzeliłem w Waffenträgera. W sumie to chyba nie wiem, może liczyłem na to, żeby zrobić te uszkodzenia jeszcze w tej, że może się uda zrobić tę misję, no ale, ale przez to, przez to przyjąłem jeszcze od typa jeden strzał, ale w końcu go wykończyłem. Teraz artylerię dobija T czterdzieści dziewięć, trzy tysiące trzysta uszkodzeń już jest. Teraz strzał Ferdynanda, on we mnie nie trafia. Teraz również pudłuje, ja go dobijam, mamy trzeciego fraga. sześć do trzech. Pojawia się Batchat, Artka. Teraz ładuję burzaki. Tutaj próbowałem przerzucić ten pocisk nad budynkiem, niestety jednak trafiłem w zabudowania. Teraz już jednak się nie mylę. Czwarty frag. Tutaj na spokojnie czekam, aż zniknę. Strzelam W Z, bo na niego nie muszę się aż tak wychylać. Teraz już niestety jednak zjechał, nie mam na niego przestrzału, ale jest E siedemdziesiąt pięć. Piąty frag. Teraz T dziewięćdziesiąt pięć. I Top Gun na koncie. Niestety teraz pocisk nie wchodzi w tę setkę, ale ona ma cały czas wieżę do mnie skierowaną tyłem, więc staram się poprawić. sześć tysięcy uszkodzeń przekroczone. Teraz łapię od W Z sto jedenaście. Patrzę, czy jest tam przestrzał na tego tygryska. Niestety nie ma, więc pora skupić się na W Z-ce. Ona dobrze ustawiła side scrap, ale za to nie trafił we mnie. Ja mam, ja szybciej ładuję. Przycelowanie. Siódmy frag.
Teraz próba pojechania po Radleya, ale nie mam przestrzału i niestety I S trzy go dobija i zostaje jeszcze R U przy bazie. Przyspieszmy. Niestety T czterdzieści dziewięć jest szybsza ode mnie, ale nie wi-, a widać, że ma bardzo dużą chrapkę na tego R U. No i T czterdzieści dziewięć, tak jak mówiłem, wykańcza, y, tego R U. Zobaczmy screeny. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę tę wpadła odznaka mistrzowska Asa Pancernego, y, Top Gun oraz High Caliber, sześć tysięcy dwieście sześćdziesiąt osiem punktów uszkodzeń własnych, do tego osiemset osiemdziesiąt pięć po asyście oraz siedem fragów dało tysiąc dwieście pięćdziesiąt bazowego expa, co wystarczyło na M K na S T B jeden. Na czysto zarobione prawie czterdzieści trzy tysiące kredytów, przejechane niecałe trzy kilometry i expa z kontem premium za bitewkę wpadło tysiąc osiemset siedemdziesiąt pięć. To tyle jeśli chodzi o kolejną, jeśli chodzi o kolejną bitwę na S T B jeden. Jeżeli się podobała, dajcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć.